Cześć wszystkim, z tej strony Paweł, witam Was ponownie. Po jakimś czasie, tak, ponieważ mnie nie było, no obliczyłem, że 9 miesięcy. No i jestem tutaj, żeby się usprawiedliwić jakby tą moją nieobecność i żeby jakby na nowo być z Wami, dla Was i móc sobie i Wam pomóc, jeśli chodzi o takie fajne tematy jak nerwica i przy okazji depresja, tak? Te dwa tematy akurat się bardzo łączą. No więc tak, ostatni raz nagrałem filmik, no, te 9 miesięcy temu, to był jakoś listopad, grudzień zeszłego roku. No i po tym czasie przestałem nagrywać, ponieważ zacząłem nową pracę. Oczywiście już wtedy byłem w trakcie tak zwanego odburzania, tak, czyli starałem się nie reagować na nerwicę, być jakby tu i teraz, żyć, tak. Natomiast co się okazało, po tych wielu latach, właściwie 20 latach zaburzenia, przyplątała mi się depresja z tego powodu. Depresja u mnie jest też wynikiem tego, że przez dobrych kilka lat byłem jakoś tam uzależniony, że tak powiem, od pewnych substancji, tak? I one też jakby spowodowały, że ta moja głowa jeszcze bardziej się rozszalała, tak? Te lęki, to napięcie. Ale to jest inny temat, tak? Temat mojego uzależnienia. W każdym razie skończyło się na tym, że kiedy przestałem brać te substancje, kiedy przeszedłem na zdrowy tryb życia, zacząłem też o siebie dbać. Tak, na początku to było ok, tak, bo odstawiłem wszystkie leki, bo już wcześniej miałem jakieś problemy depresyjne, przy okazji też nerwicowe, tak. Odstawiłem wszystko, żeby zobaczyć, jak się czuję. Było ok przez pół roku. W tym czasie zacząłem stosować metody, które polecają na zaburzeni.pl. Tak, jest też taka strona odburzanie.pl według Hewada. Ok. Ten człowiek ma niesamowitą wiedzę i też bardzo mi pomógł. Polecam każdemu, jeżeli ktoś nie zna, to naprawdę on wie, co robi, tak? Zna się na rzeczy, też swoje przeszedł, więc mogę go z czystym sercem polecić. Bardzo mi pomógł też, natomiast co się stało? Ja nie byłem świadomy tego, że jakby moja głowa ma swoją wytrzymałość, tak? No, czasami w życiu tak się zdarza, że no mi tak się zdarzało, że myślałem, że jestem ze stali, tak? Niestety tak nie jest. No, powiedziałem niestety, tak? Czyli chciałbym, żeby tak było. <clears throat> Ale niestety, tak? I teraz No ten organizm się przegrzał, tak? Tą całą historią zaburzeniową, te metody Hewada, tak, one mi bardzo pomogły, czyli olewanie, tak, potocznie mówiąc, po prostu niereagowanie, tak, czyli zero reakcji na to, co mówi nam głowa, co nam mówi nasza nerwica, tak. U mnie to były często właśnie obsesje, także nauczyłem się tego nie reagować, natomiast mój organizm zaczął szaleć, tak. Były różne inne objawy psychosomatyczne oczywiście, tak, bo jak żeby inaczej moja nerwica, no ja myślałem, że tak, że zastosuję te metody, tak, czyli będę to olewał i to mi wszystko minie, ładnie, pięknie, no nie. Tak nie było. I wpadłem w depresję, znaczy nie wpadłem, tak, ona była rezultatem tego przegrzania i właściwie też moim wybawieniem, ponieważ ja zacząłem mieć jakieś takie dziwne objawy w pracy, w której jakby w pracy stałem przez 8 godzin, tak, proste rzeczy wykonywałem w każdym razie. Zacząłem się bardzo tym męczyć. Miałem takie dni, takie momenty, że nagle spowolniałem bardzo, traciłem tą tak zwaną energię. No i tak pomału to szło. Właściwie od początku roku, właśnie tego roku. I przyszedł maj, to był chyba koniec kwietnia, gdzie dostałem paraliżu w pracy, paraliżu ruchowego, tak? Znalazłem, że to jest taki termin na to jak paraliż ołowiany. Też nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Myślałem, że po prostu może złapałem sobie wirusa, tak? Tego aktualnego, ale się okazało, że nie. No więc później no jakby zwątpiłem, tak? Poszedłem na zwolnienie, jedno, drugie, poszedłem do psychiatry, dostałem leki, te leki mnie zaczęły też, różne rzeczy zaczęły mi się dziać, zaczęły mi szkodzić. Na jedną rzecz pomagały, na 10 szkodziły. No i powiem wam, że byłem w dosyć niefajnym położeniu, ponieważ autentycznie nie miałem tej energii, ja dostawałem paraliżów takich ruchowych. No, więc to była niesamowita jakby no, siła, tak, tej mojej nerwicy. No i depresji, tak, bo to jest powiązane. Zwał jak zwał. Wiecie, to jest tak naprawdę tylko jakaś tam nazwa, ale chodzi o to, co to powoduje i co my z tym robimy. No więc ja przestałem pracować. Do tej pory jestem na zasiłku. I to wygląda tak, że ja pomału z tego wychodzę.
Depresja mnie powaliła w ten sposób, że po prostu nic dla mnie nie było ważne, poza tym brak energii i takie powtarzające się pytanie po co, tak? Po co to wszystko, po co ty to robisz? Ja do tej pory mam to pytanie. Ja już zauważyłem, że to jest takie pytanie trochę natrętne. Nawet na nie już teraz nie odpowiadam, bo gdybym odpowiadał, to bym nie wstał z łóżka. I postanowiłem właśnie, że będę wstawał z łóżka, że będę robił różne rzeczy. I teraz tak, na ten moment widzicie, że jest lepiej, tak? Jestem tutaj i nadal mam obsesję, tak? Nadal mam spadki energii. Natomiast co mi pomogło, co mi ratuje życie i co może Wam pomóc, to po pierwsze, jeśli chodzi o nerwicę, o obsesję, o jakiekolwiek objawy takie lękowe, zero reakcji. To znaczy, ja to odbieram tak, ja zawsze byłem pokojowy, tak? Nie chciałem się z nikim bić, z nikim kłócić. I tak mam do teraz. Najlepsze jest to, że ja zacząłem się kłócić sam ze sobą. Co mi pomaga? Taki jakbym to nazwał, tak jak Gandhi bodajże, tak? Nie chciał walczyć z Brytyjczykami o wolność Indii, tylko stosował tą filozofię non-violence, tak? Czyli zero przemocy i zero kłótni, tak? Zero sporu. I ja robię to samo z zaburzeniem lękowym, czyli tak, pozwalam tym objawom być, tym obsesjom, tym myślom, ja mam pełno różnych rzeczy, tak? Ale po prostu na to nie reaguję. Jestem tak zmęczony, tu mi pomogła depresja, że nieważne co się ze mną dzieje, ja nie mam siły, po pierwsze, po drugie nie chcę walczyć z tym, bo chcę, żeby w mojej głowie był spokój. I to jest chyba najgorsze, jak człowiek walczy sam ze sobą, tak? Czyli to zero reakcji, pokój, tak? Ja z tym nie walczę, pozwalam temu być, oczywiście, tak? I tak to wygląda. Czyli taki peace, tak? Taki po prostu peace po angielsku. Czyli taki po prostu chill out, taki pokój, tak? Wewnętrzny. Bo jednak tak czy tak człowiek czuje ten ból, tak? Ale mi nic nie pomagało. Właściwie pomaga mi tylko to, plus obecnie biorę jakieś tam słabe tabletki przeciwlękowe, bo te silniejsze też mi szkodziły, bo z natury jestem jakoś tam wrażliwy.
Mi się wydaje, że wy także, ponieważ osoba, która ma zaburzenie lękowe, no nie, to nie będzie taka osoba, prawda, która wszystko bierze lajtowo, tak? To są wrażliwcy, tak? Ja jestem wrażliwcem, długo tego nie potrafiłem zaakceptować i zrozumieć, no ale tak jest. Więc jestem wrażliwy, tak? I wszystko odbieram podwójnie, potrójnie i tak dalej. Jeśli chodzi o depresję, podobnie, czyli depresja mi ciągle mówi, zadaje pytanie po co, tak? Nie ma sensu. Więc w tym momencie nie reaguję też, robię swoje. Tylko że w depresji, jeżeli ona odbiera energię, to ja po prostu wstaję rano, przeważnie mam jakieś plany, tak? Jak wstanę, to już mi ta energia ucieka. To wtedy sobie mówię, okej, zrobię coś przez minutę. Przez minutę, dwie, trzy, dochodzę do 5 i pozwalam sobie na to, żeby mieć tą depresję, tak? Ona jest fajna, pod tym względem mi pomaga, pomaga mi nie reagować na nerwicę, tak? Czyli to nie jest to, że wpadłem jakby z deszczu pod rynnę, czy jakoś tak to się mówi. Więc o co chodzi? Żeby z tym wszystkim nie walczyć, tak? Pozwolić temu być, tej depresji też, bo ona chce mi pomóc. I rzeczywiście mi pomogła. Na ten moment mam jakieś obsesje na przykład w głowie, zero reakcji, bo nie mam siły z powodu depresji. Poza tym zero walki, ja chcę być pokojowy ze sobą przede wszystkim. Pozwalam temu być, skoro ma być, to niech będzie. I ta depresja tak samo, tak? Ona mi pomaga i na ten moment, mimo że ona jest drastyczna, tak? Ponieważ odbiera mi siły do pracy, tak? Na razie nie potrafię jeszcze pracować 8 godzin dziennie. Natomiast pomaga mi w tym aspekcie, tak? Nerwicowym, gdzie nie chcę, nie mam ochoty już z tym walczyć, niech się dzieje co chce, tak? Dobra, chyba się zapętliłem. Okej, więc to tak, jeśli chodzi o moje usprawiedliwienie i ta rada moja dla was. Zero reakcji, pokój, tak, w środku, no bo jak inaczej, tak? Okej, moja głowa pomieści nerwicę, depresję i tak dalej, ja się na to zgadzam. Staram się żyć, bo jeżeli nie żyję z tego powodu, to jest jeszcze większe cierpienie. Tego wam życzę, trochę życia. Okej, chociaż ta minuta, dwie, trzy, zaryzykować, jeżeli źle się czujesz, zaryzykować mimo wszystko, tak?
I zobaczyć, że ostatecznie nic się nie stanie. Jeżeli coś się stanie, od tego na pewno nie umrzemy, tak? Mówię to też do siebie, bo też przechodziłem różne stany. Także mam nadzieję, że to Wam pomoże. Miałem jeszcze w głowie jedną myśl, ale w tym momencie mi uciekła, ponieważ mam problemy z koncentracją. Mam nadzieję, że to było sensowne. Tak spojrzę tylko, ile to minut się nagrywa. 12, ok, czyli wydaje mi się, że sensownie, jeśli chodzi o mój czas, tak? Gdzie te moje nagrania ostatnie były bardzo rozległe. Myślę, że do tych rozważań wrócę, natomiast kilka osób prosiło mnie właśnie, znaczy prosiło, pytało się, tak, czy będę nagrywał, więc chcę powiedzieć, że chciałbym do tego wrócić na tyle, na ile te moje stany mi pozwolą. Chcę Wam pokazać, że można, że depresja nie jest zła, że nerwica to jest wyraz Waszej wrażliwości, czyli coś super, tak? To jest super moc, tak? Tylko że żeby nie dać się w to wkręcić w ten zły sposób, tak? Tylko wykorzystać swoją wrażliwość na ten dobry sposób i być dla siebie wyrozumiałym w tych stanach, bo inaczej to, no właśnie, inaczej to jest ciężko, tak? Być może coś więcej powiem o tej depresji mojej w następnym odcinku, bo generalnie te wszystkie moje do tej pory nagrania dotyczyły lęku, tak, zaburzenia lękowego. I jeżeli coś mi się w głowie więcej ułoży, na pewno coś kolejnego nagram. Dzisiaj to było bardzo spontaniczne. Mam nadzieję, że jakiś sens miało, także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i jak to się mówi, w grupie siła, tak? W internecie znajduje się dużo fajnych rzeczy, także już Wam polecałem różne strony. Wystarczy tylko chcieć i przestać walczyć. Przestać walczyć ze sobą. Ok? Zaakceptować. Zrobić tej nerwicy, tej depresji kawkę, herbatkę. Niech sobie pobędą, tak? Jak chcą. Trzymajcie się. Do następnego razu. To pa.